Siemanko, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy. Także zaczynamy i lecimy dalej, nie ma co przedłużać. Nawet nie pamiętam, gdzie skończyłem. Lecimy główną fabułę dzisiaj, bo trzeba trochę nadgonić. Skupimy się już tylko dzisiaj i wyłącznie na głównych wątkach. Także zajęcia z astronomii mnie interesują. A, tylko wrócimy do niej. Bo to mamy tylko wrócić i znaleźć jaskinię. Dzień dobry. Dobra, to tylko do tej wróćmy. Zakończmy tą misję, którą tutaj mieliśmy. I lecimy już główny wątek. Co tam, Mimek? Jak tam gierki dzisiaj? Grałeś coś? Grałeś czy nie grałeś?
My brother just started at Hogwarts.
Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana.
Incredible!
Chyba zobaczyć może, nie?
Of course.
Cześć, Puś, witam.
Behold.
Oh, how grand! You look as majestic as Herodiana herself, the greatest Depulso master of all time. You're my second favorite hero! Never a dull moment.
Ty naprawdę tylko Mimek wbijasz te poziomy po prostu broni?
Revelio.
Nie nudzi ci się to? Nie no, gdzie daleko nie jestem właśnie, to jest problem.
Alohomora.
Aha. No nie, no to jestem dalej. Bo jestem na 40 którymś procencie chyba. Czekaj, zobaczmy. No, 44% za 28 poziom. Ale to i tak jest daleko. W lesie jeszcze jestem, bo z czarów to mam odblokowane może. O, jeszcze nie mam tych trzech czarów odblokowanych, więc
Revelio.
jeszcze jest? Nie ma, dobra.
Aha, ty w Hogsmeade, o kurde. No to faktycznie trochę różnica jest.
Hello, Adelaide. How are you?
Very well, thank. The more I learned, I looked back over. I believe that he was
Adelaide Oaks.
Any other pertinent details about those owls?
plenty. He wasn't sure what. <sighs>
It was...
So am I. I, for one.
Dobra, lecimy z misją, bo trzeba to szybko ogarnąć.
And your reading is The Dragon. That's <laughs> exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure.
Ladies,
No, zdecydowanie dzień
Professor Shah.
astronomy is not divination.
inaczej.
You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups.
24 godziny to jest mało. Też wolałbym, żeby była dłuższa doba.
Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck.
Dobra.
Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Thakkar.
Dobra, co tam zaobserwujesz?
Here, I can adjust that for you.
No, no, bring it into focus on your own.
Bronią, on, on, on.
Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear?
But, Professor, it's freezing out.
Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us.
Pominąłbym, ale nie wiem, czy ona czegoś ważnego nie mówi.
Is that clear?
Ale sądzę, że nic nie mówi ciekawego, nie?
<sighs> Dismissed.
Dobra, i co mi to dało?
Oh, hello. I'm Amit. We met in potions class. I'm happy to report that we've...
Oh, hello, Amit.
Did I hear Professor Shaw say that you don't have...
That's very kind of you, Amit.
I'm certain. I finally got my hands on the new Celestia It's only the Goblin Cut.
Dobra, trafiłem na nerda z teleskopem.
Well,
Think nothing of it. I have some...
Revelio.
O. Ja teraz możemy iść sobie...
To put off my stargazing as long as I could.
Dobra.
Professor Shah's just about as cold and distant as the bloody stars she wants us to chart.
Gadasz jakieś bzdury pierdoły.
Ugh, not how I want to spend my evening.
Confringo!
Znaczy, to możesz zabrać tą stronę, dziękuję.
This was his old telescope.
Dziękuję.
Looks practically brand new.
<sighs> A pristine night for star.
Dobra, czemu ja idę na dół w ogóle? Co jest? A, znajdzie mi to na dolnym tarasie. O, dobra. Czyta ziomem.
The perfect night for...
I have the telescope. It's nicer than...
I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunascope. <laughs>
Yes, what is it?
<laughs>
And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations.
Ah, I had a feeling there would be a catch to that telescope.
No, no, I certainly wasn't. No one from the god. Let us get moving.
No need to convince me.
Nie jest to w ogóle interesujące, ale... <clears throat> Ale skoro to jest główna misja, no to i tak musimy to zrobić, nie?
The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong.
Aha, to już wiem, który stół.
We'll know it when we see it.
To będzie ten stół, Mimek, co ja się ciebie kiedyś o to pytałem?
Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing.
Z tymi wskazówkami takimi zabawnymi, śmiesznymi?
Huh. It is nice having a fellow stargazer to explore. It's not that
Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. Revelio.
Tam coś jest?
Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way?
If you're sure.
A little foreboding.
A few cobwebs and some dust. Amit, could I ask you something?
Oh, certainly.
Where precisely is the table we're looking for?
According to an old astronomer's chronicle I found in the library, it may be somewhere along the castle wall.
Chyba nieważne, chyba nie o to chodziło w ogóle, o czym ja myślałem.
Actually, that's all I wanted to know.
Oh, very well then.
Wiesz co, chodziło mi o to, czy
Revelio. Revelio.
nie wiem w sumie, o co mi chodzi. A, już wiem, o co mi chodzi.
Confringo.
More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about?
Albo nie wiem.
Oh no, not this close to school, not.
O, właśnie. O to mi chodziło. O ten stół mi chodziło. Że to jest to.
I think you should do the honors. Go on, try it out.
Revelio.
No, tylko nie mogłem się wysłowić. No ale jak mam go użyć? Geniuszu, zła.
Amit, could I ask?
Oh,
Aha. Okej.
the constellation should appear near the center of your view. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart.
O matko święto, dobra. To będzie zabawne, nie? No przybliż, oddal właśnie. Próbuję czekaj, przybliż, aha. Okej, WS było przybliż. Dobra.
Stargazing is all about patience and precision.
Dobra. Klawiszem się pomyliłem, ja scrollem robiłem.
I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable.
Thank.
And if I have ever seen one, it's all in. Anyway.
Revelio.
Dobra, skończyliśmy? Te śmieszne zabawy dla dzieci? Dziękuję.
Ah, never do get tired of seeing the astronomy tower at night. What a view.
I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence we need to take Harlow down. We should speak with him together. Meet me at his home.
I assume you have news regarding...
Revelio.
Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps?
Okej. <clears throat> Dobra, w takim razie co my mamy teraz za misję tutaj? Z powrotem na ścieżce, czyli mamy iść do komnaty. Znajdź położenie drugiej próby. Aha, teraz byłaby druga próba już. Okej. Na mapie będzie zaznaczona ta skrzynia. Nie. Patrz, jest ona w Hogsmeade. Porozmawiaj z Puchonką. Okej, to są jakieś inne misje. Okej. Ja. Smyk zaznaczył na swojej mapie jaskini, w której można znaleźć Jezusa. Zaraz zobaczymy. Chciałbym głównie robić te misje, główne misje. Ale jeżeli jakaś poboczna misja będzie taka na szybko, to ją też zrobimy. W sumie to musiałbym jeszcze coś tu zrobić. Za chwilę będzie kolejny poziom. Misję. Udaj się na miejsce, gdzie na pierwszą skrzynię. Okay. Mapa. Okej. To polećmy tam. To misję tylko szybko zrobimy, bo to jeszcze tam będzie sporo walki. A dobrze, żeby w odcinku się działo coś ciekawego i żeby była jakaś walka.
Minusem trochę jest to, że mamy mało eliksiru. Ale to możemy w sumie zrobić tak. Szybki transport. Hogwart. Sekretne pomieszczenia. Pokój życzeń. Zbierzemy sobie eliksiru troszeczkę. Właśnie, pytanie mam, Timek. Skąd Miśka ma tyle testrali? I ona ma jakieś inne pomieszczenie w ogóle do tych testrali. Mi się tylko wydawało. Okej, no ja nie łapałem, bo nie miałem na to czasu w sumie. Bardzo mi się chciało. No właśnie wiem, że ma 3 pokoje do zwierząt, wiem. Dlatego też pytałem. Tylko czy jest jakoś daleko fabułą, to tak bym nie powiedział, nie? Ale może troszeczkę być dalej. Zaprzeczać nie będę. <clears throat>
Deek thinks you should be proud of all the potions you've brewed.
Okej, czyli robiła drugą próbę. No dobrze.
Seen this many plants here before.
A ja nie robiłem drugiej próby, no bo jednak z tego co zauważyłem, ona ma w ogóle niższy poziom niż ja. A skoro zrobiła już drugą próbę, no to po prostu nie robi pobocznych misji tak jak ja, tylko robi główną fabułę, no. Logiczne w takim razie, nie? No. A ja nie tylko robię główną fabułę. Dobra. Mapa. Cześć Tobi. Witam serdecznie. Dobra. Lecimy sobie, zróbmy tą misję tylko. I później już lecimy w główną fabułę. Bo to w takim razie trzeba będzie trochę podgonić. Co tam?
Revelio.
So, the hunt begins.
Nothing to poach in Aranshire except spiders. Not worth the trouble. Ah, but if the air is cool, it always takes longer. I so better not be.
Accio. Protego.
Notice you ain't wearing that goblin helm you stole.
You may want to.
Diffindo.
Gumption to steal a stolen hippogriff.
You're a slippery little snake. You're the little sod that saved Treadwell.
Accio.
Expelliarmus.
Flipendo.
Petrificus.
Confringo!
Glacius. Protego.
You'll have to fight eventually.
Arresto Momentum. Incendio. Descendo.
Confringo!
Incendio. Incendio.
<laughs> That ought to warm you up.
Protego. Glacius. Diffindo. Flipendo.
Dare slay one of my own!
Accio. Arresto Momentum.
No!
Revelio. Incendio. It's shameful what you've done to helpless beasts. Revelio.
But my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk.
Dobra. Chyba łatwo w miarę poszło. Okej. Teraz tam wyżej trzeba iść. Dobra, no.
Brocburrow ain't good for much. Not unless you fancy getting
That crate of Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp. Diffindo. Flipendo.
One intelligent.
Confringo!
Expelliarmus.
It's the one who took the goblin helm.
Protego. Levioso. Confringo.
Someone's going to regret
Depulso.
Let's see you. What? Treadwell nearby again?
Arresto Momentum.
You're the hypocrite thief. Don't try that again.
My young friend.
Protego. Incendio.
I know all about it.
Glacius.
What have you done? Marvelous strike!
Znowu mi się drugi pulpit odpalił. Klasycznie.
Glacius. Incendio.
Stupendous!
Levioso!
Protego!
Look alive!
Not going well for you.
Admirable trick.
You die for that.
Descendo!
You little Levioso! Hold still!
Protego! Incendio! Descendo!
Burn for my young friend.
Arresto Momentum.
Dobra. Poszło dosyć łatwo.
Revelio. That's one crate in hand. I only need one more.
Okej. Dobra, ale to skoro jesteśmy już tutaj, to uwolnimy sobie tego ptaszka.
Alohomora.
Uwolnijmy ptaszka. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Teraz musimy... Torbę.
Levioso. Do cooperate, won't you? Arresto Momentum.
No nie, dobra.
Revelio.
Pierdzieliła. Trzeba było zrobić Glacius.
I know what that means. Merlin trial.
Reparo, nie?
Reparo.
To było drugie.
Revelio. Confringo.
Reparo.
I trzeci.
That's that. Settled.
No i klas. No i git. No i to mamy zrobione. Okej. Talenty. Bomba podstawowe. Podkradanie się jest nam niepotrzebne. To sobie. Kolekcja podbiernika. Nawet dwie. Jakieś kolejne zbroje się pozbierało, czy coś. Miejsce relokacji, super. Świergotnik. No i git. Gorsze rękawice. Gorszy płaszcz. Ogólnie zaraz mi się miejsce skończy. I będzie trzeba iść sprzedać. I tak to będę musiał zaraz iść sprzedać tak naprawdę. O, no do gniazda. O, 4 gniazda wyposażenia. Lol. To może nie będzie trzeba tego sprzedawać od razu. Teraz gdzie mi każe iść? O, poczekajcie. A, druga skrzynia. Okej. Chcieli nauki z przed pokojem Slytherinu. Okej, Crucio się nauczę. U, w końcu. No dobra. W takim razie już wiemy, czego się będziemy uczyli w tym odcinku. Legowisko świergotników. Podlećmy sobie tam. Bo ja chciał sobie tego świergotnika złapać jednego.
Glacius.
Dobra. Przepraszam, że Glaciusem musiałem to zrobić, ale mogę zrobić w sumie Arresto Momentum, nie?
Revelio.
Chyba.
Arresto Momentum. Accio. Incendio.
Nie!
Glacius.
A, idź mi.
Arresto Momentum. Glacius. Revelio.
Dobra. Nie umiem. Leviosa na latającego? Ciężko to widzę, wiesz? Dobra, idźmy tu na szybko. No, wrócę tam kiedyś po nich. Dobra, tam. Nie mam czasu teraz na to w sumie. No nie wierzę. No, to także super odcinek. Dzisiejszy odcinek znowu jest krótszy, także do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już więcej mi gierki nie wywali. Trzymajcie się. Na razie.